Witam bardzo serdecznie na antenie Radia Maryja pana posła do Parlamentu Europejskiego Waldemara Tomaszewskiego, prezesa Akcji Wyborczej Polaków na Litwie. Szczęść Boże, panie prezesie, witam bardzo serdecznie.
Szczęść Boże, również bardzo serdecznie witam ojca Piotra i wszystkich słuchaczy Radia Maryja i pozdrawiam serdecznie rodaków macierzy.
Dziękujemy ślicznie. Panie prezesie, Polacy na Litwie sprzeciwiają się rozlokowaniu islamskich migrantów w Dziewieniszkach. To miasto prawie w 100% zamieszkane jest przez naszych rodaków, a cała sytuacja i cała sprawa jest skandaliczna.
Tak, dokładnie. Miasteczko jest zamieszkane prawie w 85% przez Polaków. W ogóle rejon solecznicki, gdzie to miasteczko się znajduje, jest zamieszkany w 80% przez Polaków. We wszystkich 13 gminach tego powiatu Polacy stanowią absolutną większość mieszkańców i władze chcą umieścić tam islamskich imigrantów ekonomicznych. I oczywiście na to nie ma zgody, bo ta decyzja jest sprzeczna z wieloma aktami prawnymi zarówno naszego państwa, jak i naszych zobowiązań międzynarodowych. A to, co jest też bardzo niedobre, że decyzja została narzucona odgórnie, wbrew sprzeciwu miejscowych mieszkańców, miejscowej wspólnoty, też sprzeciwu Rady Powiatowej, a właśnie Europejska Karta Samorządów, którą Litwa ratyfikowała bez wyjątków. I nasze ustawy bardzo wyraźnie mówią, że wszystkie podobne decyzje przez ministerstwo powinno być konsultowane z lokalną społecznością, z lokalną władzą.
Panie prezesie, dlaczego rząd podjął decyzję, że ten ośrodek akurat będzie znajdował się w Dziewieniszkach?
To znaczy decyzję podjął pełniący obowiązki ministra spraw wewnętrznych Arvydas Anušauskas. Chyba jest dzień czy dwa pełnił obowiązki, bo minister Bilotaitė była w delegacji i podpisał wbrew protestom, wbrew decyzji Rady Samorządowej tą decyzję pośpiesznie i w tym widzimy określoną prowokację. I teraz oczywiście powstał niemały konflikt. Ludzie zorganizowali się w samoobronę. Polskie organizacje wspierają ich bardzo mocno, Związek Polaków i EWPL, ZHR i wszyscy ludzie dobrej woli. Tak więc to była prowokacyjna decyzja i nie wiem, czy tutaj muszę o tym mówić, ale na pewno to jest ważne, że właśnie ten pełniący obowiązki ministra Arvydas Anušauskas przed kilkoma laty był umieszczony na liście tajnych współpracowników KGB w gazecie Respublika. I tego nikt, powiedzmy, nie sprostował, nikt nie mówił innego zdania. Czyli tutaj też może być trochę większa i szersza prowokacja. W każdym bądź razie Polacy na Litwie są pełni determinacji, żeby obronić mieszkańców Dziewieniszek, bo po prostu to zrujnuje ich dotychczasowe życie. W miasteczku, w którym mieszka 500 osób, umieścić w centrum 1000 imigrantów ekonomicznych wyznawców islamu obok szkoły polskiej imienia Adama Mickiewicza, gimnazjum 12-letniego, 50 metrów, to jest po prostu skandaliczne.
Mieszkańcy, panie prezesie, protestują także, tak jak pan zaznaczył, Akcja Wyborcza Polaków na Litwie ich wspiera i także Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin.
Tak, jak najbardziej. Mamy tutaj ogromne wsparcie na Wileńszczyźnie, zresztą na całej Litwie, bo też przyjeżdżali przedstawiciele ze Żmudzi i popierali tą akcję, bo również rozumieją, że dzisiaj Wileńszczyzna, jutro Żmudź i ta nieudolność rządu naszego dzisiejszego ministerstwa jest po prostu rażąca. Przecież przechodzą granicę nielegalnie, powinni być interweniowani, na to też pozwala nasze prawo, bez żadnych paszportów. No to po prostu jest taka inwazja, a z nimi policja czasami tak bawi się jak z jakimiś poprawnymi naszymi obywatelami, no, nawet czasami odwrotnie. Tu niedawno telewizja pokazała taki reportaż, że w innym miejscu, gdzie są umieszczeni, i jedna z pań chciała wywołać karetkę dla swojego męża, żeby umieścić go w szpitalu na zabiegu pilnym, ale zostało mu odmówiono, że nie ma miejsca, a za kilka godzin z tego ośrodka był wywieziony ten imigrant ekonomiczny, jemu znalazło się miejsce, tak więc oburzenie ludzi jest bardzo wielkie, bo to nawet nie chodzi tylko dzisiaj o Dziewieniszki czy Wileńszczyznę, to chodzi o coś więcej, to chodzi w ogóle o najazd tak zwany ludzi obcej kultury, zorganizowany i którzy w wielkim stopniu łamią rażąco prawo. Jak już mówiłem, przekraczają nielegalne granice, są bez żadnych dokumentów, wojowniczo nastawieni i na pewno temu trzeba położyć kres, ale żeby temu położyć kres, to rząd po prostu powinien współpracować przede wszystkim z własnymi obywatelami, a nie narzucać jakichś decyzji niezrozumiałych.
Nasi rodacy protestowali już w Wilnie, blokowali także drogi dojazdowe do Dziewieniszek, żeby nie mogła przedrzeć się rządowa infrastruktura potrzebna do wybudowania tego ośrodka, ale także w najbliższy czwartek będzie kolejny protest, panie prezesie.
Tak, najbliższy czwartek będzie protest już większy przed gmachem rządu, gdzie właśnie przybędą ludzie z całej Wileńszczyzny, ale też jak mówiłem, jest poparcie środowisk sprzeciwiających się tej nielegalnej migracji na całej Litwie i będziemy ten protest wyrażali. Ale też nie tylko protestujemy, składamy propozycje też jako partia, jako społeczność zorganizowana polska. Przecież jest bardzo wiele obiektów, gdzie można czasowo umieścić tych imigrantów ekonomicznych, czyli te postsowieckie koszary, też powiedzmy Więzienia na słynnych Lukiszkach świeci pustką, bo tam już nie ma tego więzienia, ale infrastruktura cała działa i tam jest bezpiecznie i wszystkie sprawy, powiedzmy, utrzymania też są załatwione i po prostu takie decyzje należy podejmować, a przede wszystkim władze powinny zgodnie z naszym prawem zatrzymywać te osoby na 15 dni, a nie na siłę ich przemieszczać w centrum osiedla, tam gdzie mieszkają nasi obywatele, którzy po prostu boją się o bezpieczeństwo i swoje, i oczywiście przede wszystkim swoich dzieci. My widzimy przecież, co dzieje się często w tych ośrodkach w Europie Zachodniej, czy w tych kwartałach islamistów, gdzie nawet policja tam nie zagląda, a takie mówienie, że tu będzie bezpiecznie, to po prostu jest bajka i nikt w to nie wierzy.
W czwartek manifestacja i protest w Wilnie przed budynkami ministerstwa. Także protest w Polsce. O godzinie 14 zaplanowano manifestację poparcia przed gmachem Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Warszawie. I tutaj także dotykamy problematycznej sprawy, panie prezesie, mianowicie po raz kolejny, kiedy rozmawiamy o problemach naszych rodaków mieszkających na Litwie, mówimy też o jakiejś takiej bierności polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, ale w sposób szczególny naszej placówki dyplomatycznej na Litwie, która no nie działa tak jak trzeba.
No właśnie, ten problem już jest podnoszony niejednokrotnie. My oczywiście tutaj z pokorą jako Polacy na Litwie przyjmujemy dowolną działalność ambasady, bo ambasada Rzeczypospolitej to dla nas jest instytucja już z samej nazwy z ogromnym autorytetem. No ale niektóre pytania powstają tutaj Polaków Wileńszczyzny, dlaczego tego nie ma wsparcia. A nawet, jak tutaj mówił mer powiatu solecznickiego, gdzie zamieszka 80% Polaków, Zdzisław Palewicz, że po prostu ludzie byli szokowani i oburzeni, że właśnie w tym apogeum obrony Dziewieniszek, kiedy przyjechało 30 samochodów i opancerzonych samochodów do pacyfikacji zamieszek, 150 policjantów, żeby w jakimś stopniu zastraszyć mieszkańców. Jechali na syrenach przez centrum powiatowe, przez Soleczniki. I w tym samym czasie przyjeżdża ciężarówka z polskimi numerami rejestracyjnymi i przywozi do tego centrum materace. Oburzenie nie miało granic, ale też takie fakty niestety się zdarzają. I również ja jako polityk też Europarlamentu i Europejskiej Frakcji Konserwatystów Reformatorów razem z posłami Prawa i Sprawiedliwości tą frakcję przecież utworzyliśmy i zasiadamy.
Czasami nie rozumiemy, dlaczego ta retoryka Prawa i Sprawiedliwości odnośnie nielegalnych imigrantów jest prawidłowa i w tym kryzysie imigrantów, który był w Polsce w roku 2015. Natomiast działania MSZ, którym przecież kieruje Prawo i Sprawiedliwość, są wręcz odwrotne. I to chyba też rzutuje na pozycję placówki, tak rozumiemy. To jest jakieś niezrozumienie i to trzeba wyjaśnić. Tak więc ten fakt, że nasi przyjaciele w Polsce z różnych zresztą ugrupowań miłośnicy Wilna, ziemi wileńskiej wyrażają tam protest, to jest jak najbardziej na miejscu i na czasie. Tu nie może być jakiejś dwulicowości, nie może być jakiejś podwójnej gry. Skoro w telewizji oficjalnie nasi ludzie Wileńszczyzny widzą, że Prawo i Sprawiedliwość nie popiera nielegalnych imigrantów ekonomicznych, bo to prowadzi do bardzo wielu negatywnych następstw i w ogóle zmian cywilizacyjnych, skoro wspólnie popieramy często politykę Viktora Orbana, premiera Węgier, i ostatnio otrzymałem podziękowania za to osobiste od premiera Orbana, a urzędnicy z ramienia Prawa i Sprawiedliwości prowadzą jakąś inną swoją politykę. To oczywiście jest niezrozumienie i ma jakieś odcienie nawet określonej szkodliwej działalności.
Panie prezesie, jeszcze jedna ważna sprawa, także pojawiać się będą i pojawiają trudności, jeżeli chodzi o sytuację polityczną na Litwie względem Polaków. Ostatnie wybory do parlamentu litewskiego, do Sejmasu, całkowicie zmieniły scenę polityczną, jeżeli chodzi o Litwę.
No tak. Czyli tutaj mieliśmy do czynienia też z swoistą falsyfikacją wyborów, bo lista WPSZKR otrzymała 5% głosów, ale później się okazało, że jeżeli liczyć tylko głosy ważne, to i tych 5% nie osiągnęła, a 4,8. I właśnie chcieliśmy te głosy przeliczyć, chcieliśmy zwrócić się do sądu i nam, jako polskiej zbiorowości, zamknięto drogę przed sądem konstytucyjnym i sądami litewskimi, co oczywiście jest ogromnym skandalem, że w kraju Unii Europejskiej wielka zbiorowość, partia, która ma poparcie bardzo wielu obywateli, zostało pozbawiona możliwości obrony swych praw w sądach. No i oczywiście to też wpłynęło na zmianę rządu u nas na Litwie, bo nowa większość ma tylko trzech posłów ponad wymagane, znaczy minimum 74 posłów w 141-osobowym parlamencie. Natomiast ten fakt, że wybory w niemałym stopniu sfałszowane, nie pozwoliło nam obronić swoich praw w sądzie, wpłynęło na to, że my mamy trzech posłów wybranych w okręgach jednomandatowych, a pozbawiono nam 5 mandatów, bo ten nieprzekroczenie rzekome listy dało nam 0 mandatów. A oczywiście przekroczenie dawałoby już 5 automatycznie i to wpłynęło na zmianę rządu. I tamten rząd, w którym też braliśmy udział, mieliśmy swoich przedstawicieli, ministra MSW, ministra łączności i takich dzisiejszych skandali na pewno nie byłoby. Był najbardziej przychylnym rządem dla państwa polskiego. Mocno wspierał na arenie międzynarodowej Polskę w sporze też z biurokratami Unii Europejskiej. I dzisiaj tego nie ma. Lider obecnej partii rządzącej Landsbergis ma odwrotną pozycję i w jakim stopniu niepoparcie, powiedzmy, działań miejscowych Polaków, którzy mogli partycypować w obecnym rządzie i mieć tych posłów 8, wpłynęło na to, że na własne życzenie nasze państwo macierzyste straciło sobie przychylny rząd. I ktoś oczywiście musi to analizować. Na razie takiej analizy nie widać i te wszystkie przesłuchy w kancelarii Prezesa Rady Ministrów wskazują, że ta analiza była bardzo pobieżna i wręcz ona była taka w wychwalaniu obecnego ministra polskiego pochodzenia, który wywodzi się ze środowiska LGBT. Ja myślę, że te wszystkie informacje również poprzez media, poprzez też Radio Maryja, które zawsze stało w obronie Polaków w każdym zakątku świata, powinny dotrzeć do prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego, do którego kontakt też właśnie ci urzędnicy nie do końca uczciwi blokują dla Polaków tutaj wileńskich czy innych jakichś polskich środowisk. Bo to jest po prostu na własne, jak to mówiłem, życzenie osłabiania pozycji Polski w świecie i w innych krajach, gdzie są mocne polskie społeczności.
Panie prezesie, powiedzmy jeszcze, o której godzinie w Wilnie w czwartek jest protest naszych rodaków.
Czyli godzina czasu naszego wileńskiego 15, w Polsce to 14 godzina i organizatorzy zapowiedzieli, że ten protest pokojowy, trzeba podkreślić, będzie pokojowy protest, będą śpiewane pieśni patriotyczne, ludzie przyjdą w strojach narodowych, rozpocznie się koronką do Bożego Miłosierdzia, bo właśnie ludzie ufają, że z pomocą Bożą w tej sprawie i w innych sprawach wygrają.
Bardzo dziękuję za rozmowę, panie prezesie. Pozdrawiam pana i wszystkich naszych rodaków mieszkających na Wileńszczyźnie. Wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję bardzo, szczęść Boże.
Bóg zapłać. Z Panem Bogiem. Rozmawialiśmy w aktualnościach dnia z panem Waldemarem Tomaszewskim, posłem do Parlamentu Europejskiego, prezesem Akcji Wyborczej Polaków na Litwie. W najbliższy czwartek zarówno w Wilnie, jak i w Warszawie protest, manifestacja poparcia solidarności z naszymi rodakami. Także oczywiście państwa do tej solidarności zapraszamy. Godzina 14, zarówno przed Polskim Ministerstwem Spraw Zagranicznych w Warszawie, jak i również przed budynkami rządowymi w Wilnie.